Cześć, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejnego Hyundai i30 w bardzo ładnym kolorze, którego pewnie Wam nie pokażę, bo niestety, ale wygląda na moim filmie beznadziejnie, tak samo jak i na zdjęciach. Słuchajcie, jest to bardzo ładny granatowy metalik, ale tak jak mówię, ciężko jest mi uchwycić, jak on naprawdę w rzeczywistości wygląda. Co my tu mamy? 2019 rok, 150 tysięcy przebiegu, pierwszy właściciel auto z polskiego salonu, całe w oryginalnym lakierze, tutaj nigdy nic nie było wymieniane czy lakierowane. Auto bezwypadkowe z dwuletnimi oponami całorocznymi, macie światła do jazdy dziennej, macie światła mijania na soczewce. Dodatkowo jest tutaj system automatycznych świateł drogowych, czyli same za Was się będą zaświecały, kiedy będzie to potrzebne. Samochód jest wyposażony w ogóle w kilka ciekawych systemów, ale o tym Wam opowiem chyba w środku. Słuchajcie, wygląd zewnętrzny uważam jest bardzo dobry. Samochód ma 6 lat, a naprawdę prezentuje się rewelacyjnie. Dobra, przejdźmy do bagażnika, pokażę Wam, co tutaj się dzieje w środku. Słuchajcie, tak wygląda bagażnik. Uważam, że naprawdę pojemny. Tą płytę możecie sobie jeszcze dać w dół, to Wam się jeszcze pogłębi o jakieś tam 10 cm można ją na pewno obniżyć, tak jak to tutaj widzicie. Słuchajcie, pod spodem koło dojazdowe, zestaw podnośników, lewarków, tym podobnych tematów, także fajnie, bo nie zestaw naprawczy, gaśnica, trójkąt, czyli klasyka. I jeszcze w schoweczku dodatkowo uchwyt na jakąś reklamówkę z zakupami i gniazdo 12 V, żeby sobie podłączyć na przykład jakąś lodówkę, jak pojedziecie na wakacjach. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o bagażnik. Z tyłu już Wam pokażę kanapę. Kanapa, słuchajcie, wygląda tak. Wygląda tak, jak powinna wyglądać, nie jest zniszczona, podarta, poplamiona i tak dalej. Po prostu wygląda jak w normalnym samochodzie. Fajne dodatkowo dywaniki gumowe w bardzo dobrym stanie. Jeżeli chodzi o przód, słuchajcie, wygląda on tak. Fotel macie regulowany na wysokość, tapicerka naprawdę bardzo ładna i w bardzo dobrym stanie. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. No, ten temat tu to jest klasyk, także tym się nie przejmujcie. A fotel pasażera wygląda tak. Widzę, że tu jakieś niby plamy mi wychodzą na telefonie, ale w rzeczywistości, słuchajcie, nic tu nie jest widoczne. Dobra, przechodzimy do drzwi. Na drzwiach macie 4 szyby elektryczne. Lusterka ustawiacie sobie również elektrycznie, jeszcze przycisk do blokowania tylnych szyb, załóżmy, żeby Wam dzieci się tam tym nie bawiły. Kierownica jest skórzana, multifunkcyjna, ale do niej jeszcze wrócimy. Opiszę Wam przyciski po lewej stronie, więc tak, wysokość świecenia świateł od lewej, następnie jasność podświetlenia wnętrza. Kolejno macie tutaj system utrzymywania samochodu w pasie ruchu. W nim można sobie zmieniać tryby. On może działać tak, że tylko będzie Was informował, że najechaliście na pas, lub będzie prowadził ten samochód tym pasem, czyli będą te charakterystyczne ruchy kierownicy przez Was wyczuwane. Następnie przycisk do ustawiania ciśnienia w kołach i wyłączenie kontroli trakcji. Dobra, przejdźmy może do tej kierownicy.
Słuchajcie, kierownica skórzana naprawdę w stanie, uważam, bardzo dobrym. Zobaczcie sobie, jak ona wygląda. Mam nadzieję, że będzie widać. Moment, jeszcze ostrość Wam poprawię, bo no, wygląda naprawdę rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o przyciski, po lewej sterujecie sobie, jeszcze raz Wam zrobię ostrość, dobra. Po lewej sterujecie sobie telefonem i radiem, a po prawej sterujecie sobie tempomatem i funkcjami ekranu głównego. Już szukam kluczyka i go zapalamy. Jest, jest. O światłach Wam chyba mówiłem, że są automatyczne. Moment, ściszymy sobie radio. Dobra, macie światła automatyczne, czyli przełączają Wam się z dziennych na mijania samoistnie i dodatkowo tutaj macie informację o tym, że te światła długie, drogowe również są automatyczne. Słuchajcie, 152 tysiące przebiegów w tym momencie, bardzo fajne zegary czytelne. Dodatkowo macie tu system Android Auto, nie będę go teraz podłączał, bo mi wyrzuci nagrywanie filmu, ale przerzucacie sobie obraz z telefonu na ekran radia, macie Google Mapy, możecie sobie włączać Spotify'a, YouTube'a, co tam tylko dusza Wasza zapragnie. Dodatkowo kamera cofania. Bardzo przydatna rzecz, uważam, ponieważ zawsze warto sobie w trakcie cofania kuknąć, co tam za nami się znajduje. Jeżeli chodzi o radio, ma tu masę jeszcze innych funkcji, ale nie będę ich teraz, słuchajcie, Wam wszystkich streszczał. Jedziemy dalej. Klima prosta. Po prawej nastawiacie sobie żądaną temperaturę, po lewej jak silnie ma wiać i to wszystko. Klima chodzi bardzo dobrze. Rzekłbym, że trzeba będzie jeździć w czapce i w rękawiczkach. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co się dzieje niżej, dwa gniazda do ładowania klasyczne, czyli na takie zwykłe ładowareczki. Dodatkowo macie AUXa i USB. USB możecie sobie naładować telefon lub też podłączyć sobie właśnie go do radia. Mimo wszystko to radio również działa bezprzewodowo, czyli po prostu po Bluetoothie przerzucacie te wszystkie obrazy, nie trzeba się z kablem bawić. Słuchajcie, biegów macie oczywiście 6. Tutaj macie przycisk do wyłączania systemu start-stop, czyli tego, który odpowiada za to, że Wam na światłach auto gaśnie. No nie wszyscy są z tego zadowoleni, ale takie są czasy. Uchwyty na kubeczki, ręczny podłokietnik, fajnie, bo wygodnie można sobie oprzeć rękę, a do tego jeszcze coś tam schować. No i oczywiście miejsce tam koło pasażera na przechowywanie różnych rzeczy w tym prawym, dużym, największym schowku. Ergonomiczne auto, jeździ bardzo dobrze, pali mało, jest tanie w eksploatacji, bo słuchajcie, jakieś tarcze, klocki i tak dalej, nawet sprzęgło do tego kosztuje parę groszy, dosłownie. Nie ma tu żadnych dwumas, GPF-ów i tym podobnych tematów, których wiem, że nie lubicie. Można zakładać gaz, jeżeli ktoś jest fanem. <laughs> I słuchajcie, jeżeli chodzi o wnętrze i dane tego samochodu, chyba wszystko powiedziałem. Jeżeli będziecie mieć pytania, oczywiście dzwońcie 507 678 607.
Postaramy się Wam na wszystko odpowiedzieć. Co do samej jeszcze eksploatacji, co by teraz należało zrobić? No słuchajcie, klasycznie filtry i olej, tyle. Klima działa, opony macie do jazdy, nie ma mowy o jakichkolwiek stukach zawieszenia i tym podobnych rzeczach. Auto całe w oryginale, 150 tysięcy przebiegu. No uważam, że naprawdę fajna propozycja, bo będzie naprawdę w fajnej cenie ten samochód wystawiony. I dodatkowo jeszcze jeżeli chodzi o wyposażenie, też słuchajcie, jest całkiem fajnie. Duże radio, kamera cofania, kierownica skórzana, także myślę, że będziecie zadowoleni. Szkoda tylko, że nie mogę Wam pokazać tego koloru, bo naprawdę on w słońcu wygląda niesamowicie. Słuchajcie, tyle. Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na brothers.samochody.pl lub na brothers.autoplac.pl i szukajcie nas oczywiście na Facebooku Brilliant Brothers, myślnik samochody używane. Tyle, trzymajcie się, cześć.